Tym razem <clears throat> już ze sprzętem. Mam nadzieję, że w miarę dobrze ustawionym. O, idziemy do tej hali. Też zrobić, zrobić jakąś foteczkę, bo nie powiem. Tylko kurczę, muszę zmienić obiektyw. Gdzie wejdziemy sobie do tych tuneli. Ciekawe. Niestety mówiłem, że fajnie, że pięknie. Pięknie! A już widać, że tu A S G wystrzelało dziurę. Nie wiem sam, kurde, ale chyba będę musiał też zrobić zdjęcie stąd. No ciekawe, ile kadru zasłonię. No jecho! Akustyka taka, że można byłoby koncerty dawać. O. Wejdziemy teraz do tego tunelu. Niestety mikrofon jeszcze ten jeszcze krawatowy nie przyszedł, więc ten głos może być różny. I teraz nie wiem, kurczę, którą stroną wejść, a którą wyjść. Mam nadzieję, że wyjdę, ale mam linkę w razie czego. To nie powinno być problemu z wyjściem. Idziemy sobie tam.
Ciekawe, to drzewo rośnie, czy ono zostało tu wsadzone? Opa. Opa. A tutaj jest to wejście z zakrętu. Okej. Różową poświatę sobie włączyłem, bo tak, bo lubię różowy. Idziemy. Komarów pełno. Mamy w razie czego też opcję wyjścia. No, to jest łącznik, którym szły rury. To jest to też, co na trasie widać. Czyli te wsporniki na rury, którymi można było je poziomować. A tutaj mamy to zejście techniczne, gdzie można było ewentualnie też naprawić. Prawdopodobnie jest to ta pierwsza, pierwsza nitka, pierwsza linia. No chłodno. To jak widzimy, dochodzimy do budynku łącznikiem. Aj, kurczę, tam mamy jeden, tu mamy drugi. Jeżeli antyrad. Czyli tu nie wejdziemy do budynku. Musimy iść tu. Ale my sobie tu wyjdziemy.
Poligon Exploseum. Ojej. Kto by się spodziewał, że ja dzisiaj zaliczę też jeszcze jakiś urbex taki większy oprócz zwiedzania standardowego. Granice Dagu. Widać płot z zasiekami i granice dawnego Zachemu. Ech. I budynek walcowni. Jeśli dobrze pamiętam, jeżeli nie, to mnie poprawcie. I tej głównej linii prawdopodobnie. Ecie panie. Nie byłbym sobą, gdybym nie wszedł na samą górę. Jaki piękny stary hydrant. Armatur. Bielska. Bielska fabryka armatur. Wow. Nie twarz. Tak wyglądamy. Przekrzywieni.
Bielska fabryka armatur. Co? Idziemy dalej. Tu mamy wejście. Jakiś czas temu na którymś z tych budynków był wypadek. Myślę, że warto o nim wspomnieć. Zginęła młoda dziewczyna, która spadła z któregoś z tych budynków. Niestety. I zginęła na miejscu. No ale niestety w nocy, w nocy się nie chodzi. Nie wiadomo po czym i nie wiadomo gdzie. Znaczy nie wiadomo po czym to nie wiem, ale nie jestem fanem urbexów nocnych. A chociaż to nie był, to nie było wtedy wchodzenie urbexowe tej dziewczyny, tylko jakieś takie młodzieńcze zwiedzanie, ale kto z nas nie tego nie robił, niech pierwszy rzuci kamień. No i nic, wchodzimy. Będzie zadyszka, uwaga. Mówiłem, że będzie zadyszka. To jest. No. Lot pelikana. U koron drzew. Tam mamy tunel. I to rozgałęzienie. Kolejne. I tam mamy budynki, którymi szliśmy. I kolejny tunel idzie tam, aż w tamtą stronę. Tam przeszliśmy, tu weszliśmy, teraz idziemy tu. Dziura. Nie ma co kozakować na takich terenach. Jeden słaby ruch i spadasz w dół. Dlatego z rozsądkiem, z głową.
Jestem osobą wręcz, która zjadła zęby. Nie dosłownie na szczęście, ale zjadła zęby na urbexie, więc myślę, że nie skłamię, jak mówię, uważajcie. Nie kombinujcie. Nie szarżujcie. Dzieciaki. Dobra, jesteśmy. Idziemy do kolejnego budynku. Jest przepiękny. Pójdziemy sobie tędy. Widziałem, że tam jeszcze jest ta nitka. Tu mamy jakieś budyneczki. Cały ten ciąg budynków służył tylko jednemu. Jednemu z najbardziej dochodowych interesów, czyli przynajmniej na początku. Ale myślę, że teraz też i w dzisiejszych niebezpiecznych czasach na pewno. Czyli nitroglicerynie, czyli wytwarzanie materiałów wybuchowych. Tędy byśmy przyszli. A my jesteśmy jeszcze tutaj. Walcownia albo budynek walcarek. Też, też tak nie będziemy kombinować. Wchodzić tu, w którym ugniatano między innymi ciasto wybuchowe. To była nitrogliceryna w połączeniu z nitrocelulozą, jeśli dobrze zapamiętałem. O. Ale nie jestem, nie jestem pilotem wycieczek. O, tym byśmy sobie przyszli. Tam byśmy sobie szli. Widać już zabezpieczenia jakieś. Nie będziemy szli środkiem. Pójdziemy sobie górą, żeby niczego ciekawego nie ominąć. Ale tutaj cały ten kocioł ominęliśmy i idziemy. Idziemy w stronę poligonu, a raczej końca poligonu jako takiego. Chociaż to nie jest poligon. Przed chwilą na mapach sprawdzałem. Strzelnica, poligon. Tych nazw tutaj jest kilka, które funkcjonują.
Tam mamy kolejny budynek, ale od niego chyba też zaczynaliśmy. Idziemy tutaj. Do tego już widzę, że, że chciałbym jedno zdjęcie zobaczyć, czy wyjdzie. Te okienka. Duża część w ogóle nie wykorzystywana już później przez nikogo. Nie. Przez nikogo. Już podczas innych działań, innej produkcji, czy współprodukcji, ani przez Zachem, ani po wojnie, jeszcze w zakładach nitrogliceryny. Bardzo dużo zniszczeń pozapadane. I tu mamy bodajże ten par oznaczony jako parking, zakaz wstępu. O, oczywiście nie będziemy nagrywać. Jest to też część trasy ekstremalnej do zwiedzania z przewodnikiem po umówieniu się. E, także trochę, trochę bunkrów, trochę czołgania się. Myślę, że też wykorzystam kiedyś i, i pójdę na takie zwiedzanie e, pierwotną nitką produkcji e, nitrogliceryny w Bydgoszczy. A tymczasem, e, a tymczasem jeszcze mamy jeden budynek. O właśnie. Przejdziemy sobie po niego, bo prawdopodobnie są to magazyny. I być może nawet są zabezpieczone jakoś siatką, więc nie będziemy przez nie przechodzić. Chociaż można byłoby, chociaż chyba nawet nie są zabezpieczone. Przynajmniej to wejście tutaj. O, ale pięknie. Ale pięknie. Dlatego nie można opuszczać żadnych punktów urbexu. Tak. <laughs> Nie będziemy schodzić na dół. Wejdziemy może sobie na wyższe, wyższą kondygnację, przejdziemy tam sobie boczkiem i zejdziemy tam tymi schodami. Włączymy sobie światełka. To pięknie wygląda. Ja będę pozwolę sobie patrzeć pod nogi. Możliwe, że to też jest budynek Walcarek, bo bardzo podobne budynki zostały. Ło, ale pięknie bagienko. Jeszcze bliżej miasta.
Krzesełko do podziwiania. Jest tu, ja wiem, dla niektórych to są brzydactwa, a dla mnie, brzydko mówiąc, jest tu pięknie. Także tym miłym akcentem zakończymy zwiedzanie. Ja idę do samochodu. Muszę przemyśleć swoje zachowanie. I co, zapraszam Was na kolejne filmy na mój kanał urbexowy. Do zobaczenia.